Nie chcę tu brzmieć negatywnie,
I don't want to be negative, and I don't want to sound like I'm giving you bad news, but you can pretty much figure on being attacked in some way.
jakbym przekazywała wam jakieś złe wieści, ale wiecie, jest duża szansa, że zostaniecie niedługo w jakiś sposób zaatakowani.
Come on, don't look at me like that.
Nie patrzcie tak na mnie. W przeciągu najbliższych, powiedzmy 24 do 48 godzin, ponieważ jeżeli jest coś, czego szatan nie chce zobaczyć w naszym życiu, to tego, że po powrocie do domu przemyślimy jeszcze raz to, co usłyszeliśmy i weźmiemy sobie do serca decyzje, które podjęliśmy w naszych głowach w trakcie tego spotkania.
Sometime in the next, I don't know, 24 to 48 hours, because if there's anything the devil does not want you to do, he does not want you to go home and actually maybe go over the things you learned here, or meditate on them at all, or follow through with any decisions that you made while you were here. So what he does is he tries to drag you right off track
Więc to, co szatan próbuje zrobić, to wytrącić nas z równowagi i sprawić, że będziemy się użalać nad sobą, dochodząc do wniosku, że cały ten czas był na marne i wpadniemy do tego samego dołu, z którego wychodziliśmy przez cały weekend.
and get you feeling bad about yourself, so you just think the whole thing did you no good, and you can just climb right back in the pit that we worked all weekend to get you out of. Come on, help me.
Słuchajcie, przyznajcie sami. Czy nie mam racji?
Am I not right? So here's what I'm telling you.
Posłuchajcie tego, co wam teraz powiem.
No matter what, if you find yourself right back in a pit again, remember, climb out and skip the guilt trip.
Niezależnie od okoliczności, jeżeli wpadniecie z powrotem do tego samego dołu, pamiętajcie, wyjdźcie z niego, zrezygnujcie z poczucia winy i żyjcie dalej.
Climb out and skip the guilt trip.